Cześć. Dzisiaj miałem zacząć dużo wcześniej pracę moją, nową, ale ze względu na pogodę, która no jest, ale już poprawia się. Było zachmurzone, mocno padało całą noc, no ale w tej chwili według prognoz i radarów pogodowych wszystko idzie w dobrym kierunku, także ja jestem spakowany, auto spakowane, przyczepa spakowana i zaraz jedziemy do klienta. Będziemy mogli, ja będę mógł, bo to w sumie sam robię, będę mógł Wam pokazywać, co mniej więcej robię, także na bieżąco dzisiaj, jak się uda, muszę się nauczyć, że będę sam Wam mógł relacjonować całą tą akcję. Nie jest to duża robota, ale co tam? Ważne, żeby cokolwiek zacząć robić. No i rozwijać się powolutku. Także naprawdę praca, którą zacząłem robić, bardzo mnie satysfakcjonuje i mam nadzieję, że Wam też to się będzie podobało. No co, czekamy, zobaczymy, co to w ogóle będzie. No i tak jak mówiłem, tak robię. Jestem już u klienta, powolutku się tutaj rozkładamy. Robota, tak jak mówiłem, nie jest duża. Zaraz Wam pokażę. Tak to wygląda mój bajzel <laughs> na przyczepce. Tak jak już wcześniej mówiłem, to jest to Karcher HDS 1000 BE. Oczywiście maszyna jest to w pełni spalinowa. Potrzebuję tylko od klienta wody. Całą resztę tutaj ogarniamy. Ogarniam, tak jak mówiłem, muszę się nauczyć, że ogarniam sam. Reszta tałatajstwa tak zwanego jest tutaj. A teraz Wam pokażę, Wam, co mam do zrobienia. Nie jest to dużo, ale ważne, żeby coś. Ten chodniczek tutaj widać, że jest bardzo już zielony, z różnymi porostami, glonkami, mchami. I ten tarasik tutaj też jest do wyczyszczenia, także też jest dosyć zielony. Także co, zaczynamy robić. Rozkładam się, podłączam się do wody, którą właśnie tylko i wyłącznie od klienta potrzebuję, żeby można było zacząć. Tutaj mamy źródło wody. I co? Zaczynamy. Dobra, wąż wody mamy podłączone, ciśnieniowe też. Teraz wystarczy odpalić myjkę i zaczynamy pracę. Także otwieramy paliwko, trochę ssania, żeby nie było. I sprzęcior chodzi.
Pierwszy fragmencik jest spryskany pianą. Czekamy parę minut na to, żeby zaczęła ta chemia nam działać. No i co, zaraz włączymy sobie talerzyk trójkątny. Jak to może być? <laughs> Ale to jest właśnie maszynka, która no, przyspiesza lekko pracę. No muszę kupić większą maszynę, jeżeli chodzi o ten właśnie talerz trójkątny, ale będzie już okrągły, który przyspieszy pracę na większych powierzchniach. To jest do takiej powierzchni w miarę ok, ale jeżeli chodzi już o większe powierzchnie, no to jest po prostu trochę za mały. Także pierwszy ten fragmencik, zobaczymy jak to wyjdzie. No i będziemy lecieli dalej tutaj, tam jeszcze mamy chodniczek, tam jeszcze mamy też, no jeżeli tutaj się klientowi spodoba, może zrobimy jeszcze tam przed domem, byłoby fajnie, no ale to już od klienta zależy. A taka jest różnica pomiędzy tą częścią umytą, a ta, która dopiero czeka na pucowanko. Także chyba warto umyć, bo naprawdę nieraz się przyzwyczajamy do tego brudu. Może to źle zabrzmiało brudu, no ale to jakby nie było, jest to brudne, nie zauważamy tego od razu. Gdzieś dopiero po jakimś czasie lekko się obudzimy, a mam nadzieję, że dzięki właśnie takim filmikom jak to będziecie mogli zareagować i wyczyścić sobie taką kostkę, czy ja, czy ktoś inny. Warto to zrobić, nie jest jakiś to duży koszt, a naprawdę to ładnie wygląda. Także co, lecę dalej.